Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, pomyślałam, że nagram dla Was vloga. Jak widzicie, jeszcze jestem w piżamie, ale nie znaczy to, że dopiero wstałam, ponieważ w sumie już udało mi się całkiem sporo rzeczy dzisiaj ogarnąć, ale jakoś tak e, nie miałam okazji, żeby zrobić porządek ze sobą, a więc myślę, że teraz pójdę sobie zrobić jakąś kawę, przebiorę się i mam nadzieję, że trochę się rozbudzę, ponieważ powiem Wam, że ostatnio mam z tym jakiś problem, jestem cały czas jakaś taka zmęczona, nie mam motywacji, ciężko jest mi się skoncentrować, więc nie wiem, czy to wina jakiejś jesiennej depresji, czy może jakiegoś niedoboru witamin, bo tak też może być. A więc mam nadzieję, że to minie i jednak gdzieś tam się powoli e, rozbudzę e, i wezmę za rzeczy, które muszę zrobić. Także mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną dzisiejszy dzień i zapraszam Was do oglądania. Mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że zrobię Wam na pewno jakiś update w sprawie butów, ponieważ zamówiłam sobie tym razem buty z Tamaris, nigdy nie miałam nic z tej firmy i one były zamawiane przez stronkę About You. Czekałam dosyć długo, ponieważ cały czas mój rozmiar był niedostępny. Jak już w końcu pojawiła się nowa, powiedzmy, dostawa, to bardzo mnie to ucieszyło. No ale niestety nie na długo, ponieważ i tym razem powiem Wam, że jestem zawiedziona. Jak widzicie, buty wyglądają bardzo podobnie, jeżeli ktoś widział te, które zamawiałam z Wenecji. Są może troszeczkę gorzej wykonane i to rzeczywiście gdzieś tam czuć, ale za to faktycznie tutaj z przodu mają takie lekkie ocieplenie, więc na pewno byłyby przyjemniejsze, jeżeli chodzi o taki sezon zimowy, czy tam jakąś późną jesień. Natomiast o ile buty z Wenecji były specjalnie przybrudzone, o tyle te po prostu są trochę zniszczone. I nie wiem, czy to widać, bo widzicie, tutaj jest taka, powiedzmy, wyświecona plama. Ja też próbowałam je tak dłonią przetrzeć, bo myślałam, że może, wiecie, jest to po prostu brudne i zejdzie. Natomiast buty mają jakby takie plamki wżartego kleju i to głównie gdzieś tutaj z przodu, natomiast cała reszta jest idealnie gładka, czarna, więc generalnie no widać, że nie jest to zabieg celowy, tylko po prostu coś najprawdopodobniej przy produkcji się tutaj wydarzyło. Tak więc na pewno idą do odesłania. Już pomijam fakt, że są na mnie w ogóle za małe, co też jest w sumie dziwne, bo zamówiłam swój rozmiar i według tabeli pokazywało, że długość wkładki powinna być taka, jaką zawsze noszę, natomiast okazało się, że buty są takie no dosłownie na styk. Ja akurat takich nie lubię, bo gdzieś tam wolę mieć zawsze troszeczkę więcej luzu, więc jestem niepocieszona. Już teraz mam całkowitą nauczkę, żeby nie zamawiać butów przez internet i już wiem, że w tym sezonie na pewno nie będę tego robić, A już po prostu pewnie sobie odpuszczę, bo za chwilkę będziemy mieli zimę i śnieg i tak naprawdę nie ma już sensu kupowania takich bardziej jesiennych butów. Natomiast co też mi się nie spodobało, to fakt, że kurier nie odbierze od nas przesyłki w momencie zwrotu, tylko trzeba albo wysłać ją na poczcie, albo po prostu zanieść do punktu D H L-u. No, pierwszy raz się chyba z tym spotkałam w przypadku takich większych marek, żeby coś takiego trzeba było robić, ponieważ tak jak wspominałam, właśnie paczka była zamawiana z About You. I o ile wiecie, no to pudełko nie jest za duże, to jakby główne pudełko z tamtego sklepu jest praktycznie trzy razy takie, więc będę się musiała wybrać niestety z nim. A jeszcze muszę tylko wydrukować etykietę, bo nie mam w domu drukarki, więc pojadę do jakiegoś punktu, a później od razu skoczę na pocztę. A no jest w tym trochę zamieszania, no ale niestety, no liczyłam, że butki będą ok, bo naprawdę gdyby nie to, że są za małe e, i są brudne, to bardzo mi się podobają. No ale tak jak mówię, to jest chyba jednak znak, e, że mam sobie takie buty odpuścić w tym sezonie. Kochani, pomyślałam, że poruszę dzisiaj temat, który już od jakiegoś czasu e, powoli gdzieś tam zaczął się pod postami przewijać. Mianowicie chodzi tutaj o vlogmasy i o to, czy będę nagrywała i jak to będzie wyglądało. A więc tak, generalnie vlogmasy będą, y, już żeby tak tę tradycję podtrzymać, będą one wyglądały tak jak w zeszłym roku, czyli w sumie nic się za bardzo nie zmieni, będą dwa filmy w tygodniu, z tym, że będę nagrywała po prostu codziennie i dodawała takie łączone vlogi, chyba że gdzieś tam po drodze się okaże, że nie wiem, na przykład, że tego materiału wychodzi mi więcej niż myślałam, no to wtedy myślę, że być może po prostu zwiększę częstotliwość pojawiania się vlogów. W ogóle nie wiem, jak jest u Was, ale powiem Wam, że tak już w ostatnim czasie trochę mi się to przejadło, ten temat vlogmasów. Podejrzewam, że głównie dlatego, że po prostu teraz od jakiegoś, nie wiem, tygodnia to może za mało bym powiedziała, non stop już dziewczyny nawijają o vlogmasach i nie wiem, jak już widzę jakieś zdjęcia w swetrach świątecznych, wielkie przygotowania i tak dalej. No nie wiem, może ja po prostu podchodzę do tego inaczej, bo mój kanał nie jest kanałem dużym, więc jakby no nie poświęcam się w stu procentach YouTube'owi i nie jest to też tak, że ja muszę sobie przygotowywać, wiecie, miesiąc wcześniej wszystko pod vlogmas. Natomiast w sumie wydaje mi się, że to częściej nawet na tych mniejszych kanałach jest większy szum wokół tych wszystkich vlogmasów niż właśnie na tych dużych. Nie wiem, z czego to wynika, ale wydaje mi się, że to właśnie psuje cały ten klimat późniejszy, bo właśnie tak jak już poruszałam temat kalendarzy adwentowych i ich wcześniejszego otwierania, tak teraz wydaje mi się, że jakby cały ten szum, cała ta otoczka, nakręcanie się na te vlogmasy tak na długo przed, sprawia, że później jak one w końcu przychodzą, Nie ma w tym nic takiego specjalnego. A poza tym no, tych treści jest też bardzo dużo. Mam wrażenie, że niektóre dziewczyny też często nagrywają tylko i wyłącznie po to, żeby po prostu był codziennie film. Natomiast za bardzo nic one nie wnoszą jako takie pojedyncze odcinki. Ja też nie twierdzę, że oczywiście, że każdy vlogmas musi nieść za sobą jakąś, nie wiem, głębszą treść, bo to też nie o to chodzi. Ale właśnie dlatego ja też zdecydowałam się, że jednak tych filmów będzie mniej. Poza tym no też czasowo na pewno nie byłabym w stanie tego ogarnąć, żeby codziennie film się pojawiał. No i wiem, że nie miałabym Wam na pewno codziennie nic ciekawego do powiedzenia, więc gdzieś tam wolę po prostu połączyć te treści. Natomiast jeszcze w kwestii rozdania, ponieważ w zeszłym roku robiłam rozdanie, w tym roku się zastanawiałam i chyba ostatecznie też zrobię, tylko będzie ono wyglądało troszeczkę inaczej niż ostatnio. I tak sobie wymyśliłam, że właśnie w przypadku, gdyby było osiem odcinków vlogmasowych, czyli po prostu po dwa w tygodniu, to co odcinek mogłabym dorzucać coś do takiej paczki dla widzów. Byłaby jedna i później na sam koniec po prostu z osób, które będą najbardziej aktywne, wylosowałabym jedną osobę, która paczkę dostanie. W zeszłym roku robiłam dwie paczki, jedną osobę sama wybierałam i jedną właśnie wybierałam na drodze losowania. Natomiast wydaje mi się, że w tym roku już zdecyduję się tylko na jedną paczkę. No ale to jeszcze zobaczę, gdzieś tam muszę sobie jeszcze ten temat przemyśleć, jak w ogóle bym to widziała i tak dalej. A więc jeżeli chodzi o vlogmasy, to będą, będą tylko vlogi w grudniu, bo na początku w ogóle się zastanawiałam, czy robić coś takiego, czy już to odpuścić. Bo tak jak mówię, gdzieś tam, nie wiem, nie czuję się aż tak tym wszystkim zajarana, jak niektóre inne osoby na YouTubie. Więc miałam nawet taką właśnie chwilę zwątpienia, czy w ogóle to ma sens, szczególnie że kalendarza nie będę miała. W tym roku nawet nie wiem, czy będę miała jakikolwiek z czekoladkami, chyba nie, bo też staram się, no staram się nie jeść słodyczy, trochę mi to nie wychodzi. Ale nie wiem, nie znalazłam też żadnego, który gdzieś tam jakoś by mnie bardziej zainteresował, a jednocześnie nie byłby drogi, no bo też nie chcę wyrzucać na to Bóg wie ile pieniędzy. Tak więc myślę, że tyle w temacie Vlogmas. Możecie mi dać znać, co Wy uważacie na ten temat, czy się cieszycie, to znaczy, no ja też się cieszę na Vlogmasy, ale jakby nie podoba mi się to, że gdzieś tam z roku na rok cała ta otoczka świąteczna niepotrzebnie jest trochę zbyt wcześnie psuta. Nie, to nie miało sensu, ale na pewno wiecie, o co chodzi. Nawet to widać po sklepach, że w tym roku jeszcze wcześniej niż zwykle pojawiły się świąteczne ozdoby w sklepach. I jakby no wiem, co to ma na celu, gdzieś tam chcą wszyscy klientów, konsumentów nakręcić na te święta, żeby kupowali jak najwięcej. Okej, wyłączył mi się aparat, więc to chyba znak, że w tym momencie już powinnam skończyć ten mój wywód.
I tak jak mówiłam, możecie napisać w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. Dzisiaj zdecydowanie nie jest mój dzień, dlatego uznałam, że zrobię sobie przerwę i pójdę na jakiś mały spacer. Pomyślałam, że przejdę się na takie łąki, które są całkiem niedaleko mojego bloku. Lubię tam w sumie chodzić, bo jest zawsze cisza, spokój i tak fajnie można odpocząć. I pomyślałam, że wezmę Was ze sobą, bo akurat za chwilkę będzie zachód słońca. Co prawda słońca teoretycznie nie ma, ale może być ładne niebo, także pomyślałam, że wezmę aparat, może uda coś się nagrać i przy okazji może mi to jakoś pomoże, żeby mnie zmotywować dzisiaj do jakichś dalszych działań. Także zabieram Was ze sobą. Przed chwilą właśnie wróciłam ze spaceru i była to zdecydowanie jedna z lepszych decyzji, jakie dzisiaj podjęłam. Jak mogliście widzieć na przebitkach, byłam na łąkach, które są niedaleko mnie. Bardzo lubię tam chodzić, jest zawsze cisza, spokój, no i przy okazji ładne widoki. W ogóle na zewnątrz jest dużo cieplej niż myślałam, że będzie, także tym bardziej na plus. A też nie byłam jakoś bardzo grubo ubrana. A jedynym minusem jest to, że założyłam buty, które pomimo tego, że mam już je trzeci sezon, to za każdym razem mnie obcierają i za każdym razem jakby muszę je rozchodzić od początku, co trochę mnie wkurza, no bo jednak jak już kupujemy buty, to mamy wrażenie, że jak przetrwamy ten najgorszy moment na początku, to potem już będzie spoko, a tutaj po prostu co roku muszę to samo powtarzać. No i w sumie sama jestem sobie winna, bo już wczoraj je miałam i gdzieś tam czułam, że te stopy no, nie mają się najlepiej, ale wiedziałam, że może być błoto i nie chciałam żadnych innych butów brudzić, bo po prostu te są o tyle fajne, że można je wrzucić pod prysznic, opłukać i jest wszystko w porządku. E, także już uznałam, że się przemęczę, no ale kosztem tego, że po prostu mam teraz całe stopy w krwi praktycznie, e, więc będę musiała już zdecydowanie zrobić jakąś małą przerwę od nich.
W ogóle nie wiem, jak będzie z piątkowym filmem, ponieważ powiem Wam szczerze, że trochę mi się plany pozmieniały i teoretycznie film, który planowałam na piątek, się nie pojawi, więc no nie wiem, czy uda mi się coś po prostu teraz do piątku nagrać, bo nie ukrywam, że mam parę innych rzeczy do ogarnięcia i no nie wiem, jak będzie to czasowo. Postaram się oczywiście jak najbardziej, żeby coś tam powstało dla Was, ale tak wolę uprzedzić w razie czego, gdyby coś się miało jednak wydarzyć, że ten film by się nie pojawił. Wtedy myślę, że standardowo zobaczymy się w przyszły wtorek, ale jednak e, mam nadzieję, że gdzieś tam jednak coś się na ten piątek też uda przygotować. No i pomyślałam, że już się będę powoli z Wami żegnać. Ja jeszcze na pewno coś sobie porobię, ale pewnie już później nie będzie mi się chciało tutaj nic nagrywać i tak dalej. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Przepraszam, że dzisiaj byłam taką trochę marudą. Wydaje mi się, że też ten vlog dzisiejszy mógł wyjść taki dosyć krótki, więc jeżeli tak jest, to za to też przepraszam. No i standardowo, jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. A tak, dobrze powiedziałam. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!